Witam Was serdecznie. Zapomniałam <laughs> włączyć wcześniej nagrywanie. Właśnie chciałam Wam pokazać, jak zrobić kulę do kąpieli. Obiecałam Wam, że Wam pokażę. Przepis jest naprawdę bardzo prosty i zawsze te kule wychodzą. Czasami po prostu trzeba dodać albo więcej oliwy, albo więcej kwasku do cytrynowego, żeby, żeby one wyszły. Ale to zależy od konsystencji, jaka, jaka Wam po prostu tutaj wychodzi. Ja już tutaj sobie mieszam, bo dość długo się miesza. Więc taki jest przepis. Jedna szklanka sody oczyszczanej, pół kubka kwasku cytrynowego, dwie łyżki, dwie łyżki oliwy z oliwek albo oleju. Ja daję oliwę z oliwek. Jak później będziecie dzielili, to jakiś barwnik albo z drewna drzewnego, albo z kurkumy, bo kurkuma też może być tutaj. Barwnik spożywczy najlepiej, taki, który nie szkodzi, w zależności od tego, czy nie macie uczulenia, czy macie. Trzy lub, lub cztery, w zależności jak bardzo chcecie mieć intensywne te kule jakiegoś zapaszku. Ja tutaj akurat mam cynamon i jabłko. Najlepiej jakby to były takie olejki, które, które no nie są to olejki, to jest akurat do aromaterapii olejek i można go używać jak najbardziej do tych kul. Wszystko wlewamy do siebie, do miseczki i to ładnie mieszamy. Mieszamy do konsystencji takiej, słuchajcie, takiego piasku, żeby nam się to ładnie, ładnie sklejało. Jeżeli się nie skleja, to znaczy, że coś jest nie tak. Jeżeli się skleja i rozpada, to po prostu nie powinno tak być. To powinno, teraz już widzę, że mi się coraz łatwiej to robi, ale jeszcze nie jest takie jak trzeba. Dlatego ja potrzebuję tutaj dodać odrobinkę, dosłownie odrobinkę tej oliwy z oliwek. Widocznie była troszeczkę za, za mało gęsta. Oj. I sobie po prostu to wymieszać. No się dość długo miesza, więc starajcie się nie robić tych... Yy, musi to być konsystencja takiego mokrego piasku. Yy, lub yy, jeżeli będzie Wam się sypało, to jeżeli to się nie będzie robiło, yy, nie robiło takie, yy, takiego, nie będzie tego mokrego piasku, to wtedy możecie dodać sobie jeszcze więcej sody, yy, a najlepiej ogólnie yy, dodać kwasku cytrynowego, on na pewno będzie bardzo, yy, bardzo dobry. W tym momencie.
No, słuchajcie, już się bardzo fajnie robi. Oczywiście są nam potrzebne foremki. Ja będę robiła takie truskaweczki. Jakaś łyżka do nakładania może być taka, lub też zwykłą możecie też tą, e, którą wcześniej robiliście, może być też ta. Jeżeli chcecie, żeby one były kolorowe, te, te kule, to dobrze jest e, podzielić sobie później ten piach. O, już jest naprawdę super. Będzie dobrze. No dobrze, to jest akurat idealny moment, żeby dodać zapaszku. Oj, to już tak według uznania. Ja zazwyczaj daję pięć sześć kropli, ale dałam chyba <laughs> dzisiaj trochę za dużo, będzie bardzo intensywne. Ale jabłuszkowe. Cynamon czuję. Mm. No, taki jabłuszkowo-cynamonowy. Bardzo ładny zapach. Delikatny. Ja, ja nie lubię zbyt, zbyt takich bardzo, wiecie, intensywnych. Niektórzy dodają perfumy do tego. Tam różnie ludzie robią. Bardzo fajne są takie, takie właśnie do aromaterapii, do kąpieli olejki, które można kupować. One są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Dobrze, myślę, że już to wymieszałam. Teraz słuchajcie, ja sobie to troszeczkę odłożę na, na dwa, bo chciałabym zrobić kolory. Ja sobie troszkę tutaj odłożę. I na ogół jest tak, że, że te proszki, które mam, zazwyczaj, zazwyczaj mam je w płynie, ale teraz nie mam w płynie, dlatego e, po prostu używam to w ten sposób. I to też trzeba będzie po prostu oddzielnie wymieszać. To powinien mieć, mieć albo czarny, albo taki niebieskawy kolorek. No to drewno jest to. Drewno. Powinno być taki niebieski, niebieskawy kolorek. Nawet mi wychodzi taki niebieskawy.
Te, słuchajcie, barwniki też możecie kupić w, eko, w ekosklepach. Um, Właściwie wszystkie ekosklepy sprzedają takie barwniki właśnie w takich saszetkach albo akurat nie mam teraz tutaj całej, żeby Wam pokazać, ale najlepiej kupować po prostu takie barwniki, jak do tortów używacie. To są też takie spożywcze i one bardzo fajnie tutaj wychodzą. Widzicie, moja kula będzie na pewno niebieska. Jeszcze bym chciała na dwie części ją podzielić, więc chyba troszkę, troszkę wrzucę tutaj. Może nie. Nie, dobrze, może być tutaj. Żeby ją wymieszać. Najlepiej byłaby miska. Jeszcze sobie wezmę jedną małą miseczkę i zaraz Wam pokażę, jak to, jak to dalej mieszam. O, i tutaj mam taki... Hmm, miseczki nie mam, ale mam filiżankę. Małą filiżankę, więc mogę sobie po prostu do tej filiżaneczki dodać. No i może no tutaj taką bardzo, bardzo pomarańczową mam, to też może być ta. Też można byłoby kurkumę tutaj dodać, ale to barwnik taki jak do, barwie, do, barwienia, do barwienia jajek też może tak, takie barwniki możecie, akurat to był właśnie taki podobny barwnik. Barwniki spożywcze, ogólnie barwniki spożywcze możecie używać. Hmm. No i dobrze. I teraz do tej reszty, słuchajcie, ja bardzo bym chciała, bo bardzo lubię takie czerwono-różowe, buraczkowe. Nie będzie pewnie buraczkowe, ale może wyjdzie buraczkowe, zobaczymy. Nawet jak nie wymieszacie tak dobrze, to też nie szkodzi. Po prostu będzie inny kolorek. Będzie białe wtedy.
Jak jest za mało, zawsze dodaję dodatkowy jeszcze jakiś kolorek, mieszam po prostu ze sobą. To bardzo fajny kolor. Ten, ten olejek dzięki temu zapachowy też się tutaj y, ma, ma możliwość y, takiego wymieszania. To jest bardzo fajna sprawa. Nie wiem, czy ja mam jeszcze barwniki? Już mi się barwniki skończyły. Zobaczę, czy jeszcze jakieś mam. Chyba mam jeszcze czerwone. No tak, mam jeszcze ten taki sam jeszcze właśnie. Dobra, to będzie bardzo fajne, bo będzie intensywność tutaj większa. No, takie w proszku jak najbardziej możecie udawać. Wtedy nie macie problemu z tą lepkością tego piasku, bo on musi być taki właśnie, żeby się ładnie wymieszał. I jak kule nałożymy do tego, to słuchajcie, one muszą odstać. Ja zazwyczaj zostawiam tak na, nawet na cały dzień, żeby one po prostu tak troszkę stwardniały, bo ta soda tutaj wchłonie ten olej i ten kwasek cytrynowy, który też tutaj jest, i zostanie taka po prostu twarda, twarda, twardy taki sodowy kamyk powinien być taki. Próbujcie, bo to słuchajcie, na początku, jak ja to robiłam na początku, to nie zawsze mi wychodziło. Czasem było tak, że naprawdę paręnaście razy robiłam i mi to po prostu się w rękach potem kruszyło. Jeżeli się skruszy, to znaczy, że coś jest nie tak. E, może oliwa za gęsta, albo e, czasami po prostu soda, e, nie wiem, po, po, powietrze, różne czynniki na to wpływają. Najczęściej to jest jednak powód yy, przez oliwę albo tłuszcz, który dodajecie, natomiast, natomiast naprawdę bardzo fajnie to wychodzi. I teraz zobaczcie, co ja robię. Jak zrobić, żeby to nakładaję. Bardzo ważne jest teraz, aby nakładać, słuchajcie, to yy, mocno ugniatając, ponieważ ugniatanie tu jest naprawdę bardzo ważne. Zobaczcie, zazwyczaj wychodzi z tego, no pewnie mi tutaj nie starczy, więc wezmę trochę inne też, yy, też zobaczymy, czy zawsze sprawdzajcie, czy Wam w ręku to się nie kruszy za bardzo, nie. Jak się kruszy, zawsze możecie sody dodać jeszcze.
No ale nie wydaje mi się, że będzie to, to złe. No, dobrze będzie. I teraz ten piasek tak po prostu nakładamy. Taka kula się piękna zrobi. Słuchajcie, zobaczcie, co ja teraz zrobię. Nałożyłam trochę tutaj i teraz ugniatam też inny kolorek. Wtedy się robi taki fajny marmurek. W kulach jest o tyle fajniej, że w kulach po prostu ten proszek się zamyka. Jak macie te foremki takie kulkowe, one się po prostu fajnie zamykają. Ja nie mam takiej możliwości, dlatego po prostu muszę to bardzo dobrze tutaj, tutaj zrobić, żeby w ten sposób przygotować, tak? Naprawdę, paluszkami mocno trzeba ugnieść. To musi być na, tak, jakbyście takie kamienie chcieli zrobić. Bardzo dobrze to musi być wszystko pougniatane. Nabite takie, o właśnie nabite to. Musi być takie właśnie nabite. Jak widzicie, robi mi się trochę mały bałagan na tym stole. I wcale się tym nie przejmuję. Dzięki temu, co ja teraz robię, te moje kule, moje truskawki, właśnie można bomby truskawkowe do kąpieli, one będą po prostu takie mm, twarde, ale będą kolorowe, nie będą jednokolorowe, tylko będą po prostu wielokolorowe. Oczywiście ja używam teraz tutaj silikonowych, jak widzicie, ale pokażę Wam jeszcze jedną metodę, którą też stosuję, jak na przykład na, na Boże Narodzenie można zrobić takie bardzo fajne kule.
Jeszcze troszkę czerwonego tutaj wsypiemy na koniec. Paluszkami ładnie. To trzeba dobrze ugnieść. Tak widzicie, ja to staram się jak najwięcej tutaj ubić w te, żeby aż było tak, za, tak jakbyś było, jakby się Wam wydało, że są ubite po prostu, no na maksa, po prostu na maksa, ubite na maksa. No wasze chyba obie, ulubione słowo. Niektórzy, słuchajcie, robią tak, że dodają soli, e, takiej jodowanej, mokrej, e, do, do tego przepisu, żeby, żeby mieć taką też delikatną kąpiel z solą. Solne takie kule robią. E, próbowałam też tak robić e, i powiem Wam szczerze, że chyba najlepsza ta woda, też taka najmiększa woda, którą do tej pory robiłam, to była właśnie z tymi kulami, e, kulami z, z tą skrobią ziemniaczaną, bo ta skrobia wtedy po prostu wypływa, fajnie wygląda. I teraz zobaczcie, ja już nawet specjalnie trochę więcej dałam, że e, ubiłam po prostu ile się daje. Zostawiam teraz to do wyschnięcia. Niestety nie pokażę Wam e, te, e, na razie tutaj tego efektu, e, ponieważ to musi stać, e, no dobrze, by jakby było jakby dwadzieścia cztery godziny stały, ile tylko można, żeby to po prostu się zeschło, żeby się zrobił taki kamień, więc ja to odstawiam w takie ciepłe miejsce. Trzeba to odstawić w ciepłe miejsce. E, może stać na, gdzieś na kaloryferze, na jakimś kominku, gdzieś, gdzie, gdzie macie ciepło. Ja mam tutaj taki, jak tutaj Wam kiedyś pokazywałam, mam tutaj kaloryfer, dlatego dobrze jest postawić właśnie na tym moim takim parapecie, który używam normalnie na świeczki, dlatego że jak go tutaj postawię, a tu jest, idzie ciepło, to będzie bardzo fajnie to wyschnie. Więc sobie postawię. Oczywiście dam tutaj więcej miejsca i pokażę Wam jeszcze inne foremki, które mam. Gdzie one są tutaj? Zobaczcie. To są foremki, które kiedyś kupowałam, żeby robić babeczki w kształcie właśnie takich bucików. Świąteczne, ale bardzo fajnie wyglądają i już tutaj, co mam na stole, wszystko ląduje mi do takiej babeczki. Tu będę ugniatała tyle, ile się da, to po prostu ugniotę. Na razie tylko do jednej.
Bo chodzi o to, żeby one były po prostu ubite, wiecie, mocno ubite mają być. Mocno ubite. Ale powiem Wam, piasek mi wyszedł, bo już czuję, że po prostu się ładnie, ładnie ugniata, ładnie formuje i czuć ten olej, więc jest naprawdę fajnie. Olej będzie czuć. Dlaczego? Ja dałam oliwę z oliwek. Ona ma specyficzny zapach, słuchajcie, taki sałatkowy. I dlatego jak dodacie do tego, do tego ten zapach, taki wasz ulubiony, i dodawajcie, jak używacie oliwę z oliwek, to dodawajcie zapachy, dlatego że one wtedy, one wtedy jakby ten zapach tej oliwy, nie, nie jest to bomba po prostu olejowa, tylko jest to bomba u mnie akurat wtedy, szkoda, że nie możecie poczuć tego zapachu, bo jest naprawdę, ten cynamon się unosi tutaj takie, jakby się coś piekło w ogóle. Mam, mam w domu teraz taki zapach, jakby się coś piekło. Widzicie, tutaj mocno jest ubite. Mocno musi być ubite, naprawdę mocno. Dobra, i teraz wiem, że mogę zrobić na pewno jeszcze jedną, bo mi zostało tego piasku. To jest, słuchajcie, najbardziej podstawowy przepis. To jest właśnie ten jeden kubek so, sody oczyszczanej. Musz, postarajcie się, żeby one były dokładnie takie same. Jeżeli używacie jeden kubek sody oczyszczanej, to drugi kubek, pół so, so, pro, z tego kwasku cytrynowego i mi, tam jest napisane w przepisie trzydzieści gram oliwy lub oleju, coś tu z tego. Słuchajcie, jeszcze tak, jak w Londynie próbowałam robić te, te kule, to nie robiłam tego z, z olejem, tylko miałam taki, jak to nazwać, krem, krem o, czy od, w kremowej konsystencji, olej, olej kokosowy. Bardzo polecam do tego, do robienia tych, tych bomb, dlatego że naprawdę taka fajna skóra jest, słuchajcie, po tych bombach wtedy. No akurat nie miałam, bo chciałam kupić taki olej kokosowy, ale mi się nie udało. Właśnie w taki trochę jak krem wyglądający, ale no niestety nie wszędzie można teraz kupić.
Więc e, słuchajcie, to są bardzo fajne prezenty e, na urodziny dla kogoś. E, można zrobić potem fajne takie e, pojemniczki pokupować, e, gdzie to można wsadzić właśnie te. E, zróbcie na Boże Narodzenie dla kogoś. Naprawdę rewelacyjny prezent. E, polecam e, te aromatema-, e, słuchajcie, te olejki do aromaterapii bardzo często i do kąpieli przede wszystkim, bardzo często są w tych sklepach bio i w tych w sklepach bio można kupić takie no naprawdę, naprawdę dużo fajnych zapachów, bo jest na przykład Coco Chanel, jak ktoś lubi na przykład kąpać się w kulach o zapachu Coco Chanel. Wiem, że są te takie olejki, to akurat były do aromaterapii takiej zapachowej, świeczkowej, też można użyć, ale, ale też trzeba sprawdzić, jak one, jeżeli sprawdzacie te to olejki do aromaterapii zapachowej, świeczkowej, to musicie sprawdzić, czy one się nadają do, do aromaterapii wodnej, bo nie wszystkie olejki nadają się do aromaterapii wodnej i najlepiej jak macie to olejki do aromaterapii wodnej, czyli które się w wodzie rozpuszczają, te olejki wodne, czyli takie jak zwane do kąpieli, dlatego że no jest to bardzo duże znaczenie, tak? Po, przy, przy takim formułowaniu różnych rzeczy, tak? I to będzie naprawdę fajnie. Już widzę, że... Zobaczcie, ten powinno być tak ubite, żeby nie dało się już więcej tutaj nic napchać. Tak to musicie ubić. I zostawcie to naprawdę na dwadzieścia cztery godziny w ciepłym miejscu. Bardzo, to, to powinno wyschnąć. Nie wsadzajcie do piekarnika, a propos. Bo ktoś mi kiedyś pytał, jak robiłam, pokazywałam te kule, czy to można do piekarnika. Nie! Absolutnie nie, to nie jest do pieczenia. To musi samo wyschnąć, tam jest soda oczyszczana. Nie możecie tego tak, to się najlepiej naturalnie, fajnie, fajnie zrobi. Taki widzicie, taki marmurek się zrobił fajny. O. Będzie bardzo fajnie to będzie wyglądać, jak to się, jak to wyschnie. Zrobię może jeszcze taki filmik, jak będę to używała, taki krótki, żebyście zobaczyli, jak, jak to, jak to wyszło. Może Wam też jeszcze taki krótki filmik też wyślę.
No jest zapach cynamonu. E, bardzo często osoby, które robią takie kule, dodają na przykład płatków róży, dodają czekoladę w proszku, dodają jakieś kakao, dodają no przeróżne rzeczy, naprawdę. Ja nie dodaję, wiecie dlaczego? Bo ja nie lubię, jak mi to, jak się to wkłada do wanny i to potem po prostu tak pływa, nie lubię, jak mi się to tak, potem te płatki tak mi się, albo, albo łuski jakie takie, no jakoś tak nie bardzo. Wolę, wolę takie właśnie, jak to się roz, rozpłynie i czasami ten barwnik jeszcze zostaje w wodzie, a najczęściej go niestety nie zostaje w wodzie, najczęściej właśnie on znika całkowicie. Oj, nie wiem, czy mi się uda to zrobić dwa, bo widzę, że tutaj napchałam, a tam jeszcze nie wyszło. Już mam mało, a tam jeszcze. No dobra, może mi się uda. Bo tu jeszcze za mało będzie, o jedną za mało, a nie szkodzi. Jeżeli weźmiecie później to do zrobienia tą kulę, a okaże się, że Wam się rozpada, no trudno, to znaczy, że coś było nie tak zrobione, ale już następnym razem będziecie wiedzieć, że na przykład trzeba więcej dodać sody albo więcej kwasku. Zazwyczaj to zazwyczaj za mało kwasku się dodaje, dlatego tak się dzieje. No i tutaj niestety nie mam więcej, więc muszę ubić tak jak jest. Troszkę niedobrze. Może ja to po prostu popchnę tu. No. No dobrze, no i teraz będziemy starać się, żeby to wszystko wyschło. Jak to wyschnie, będą bardzo fajne kule. Słuchajcie, zróbcie sobie takie kule, bo są naprawdę bardzo fajna zabawa. Wiem, że mydełka, które robiliśmy żelowe, Wam się bardzo spodobały. Zróbcie sobie te kule, bo to jest naprawdę super zabawa. Będę miała jeszcze dla Was taką propozycję, jak zrobić lukier do tortów. Taki lukier, z których można formować, lepić różne, różne rzeczy, na przykład zrobić laleczkę albo zrobić jakiś fajny napis, taki lukier właśnie No, do angielskich tortów, taki, który się nakłada, wałkuje na, na torty. No, dzisiaj mi się tego nie uda zrobić, ale obiecuję, że ten filmik będzie dla Was koniecznie do wysłania. Więc yy, bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmiku. Słuchajcie, do tej pory zgłosiły mi się na, na spotkania integracyjne na Zoomie cztery osoby. Tylko cztery osoby. Więc jest, jest to trochę mało, ale stwierdziłam, że, że mimo to będę robiła spotkania na Zoomie zawsze, to będzie czterdzieści pięć minut, czyli od piętnastej do piętnastej czterdzieści pięć. Czasami tam nam wydłużą trochę czasu, bo Zoom dodaje takie minuty, no to wtedy będzie troszkę dłużej i będę pokazywała różne fajne zabawy dla Was i to będzie tylko i wyłącznie w środę. I to będzie tak spotkań łącznie od następnej środy będą, będzie cztery takie spotkania, bo jedno daję Wam gratis ze względu na Wasz Dzień Dziecka, który chciałabym, żebyście mieli bardzo fajny. I to będzie też taka integracja nasza, może też pożegnanie, pożegnanie ze świetlicą w tym roku. Mam do Was olbrzymią, olbrzymią prośbę. Bardzo potrzebuję, żeby ci, którzy mi nie dosłali ani jednej pracy, żeby dosłali chociaż jedną pracę. Jest to mi potrzebne do sprawozdania, żeby pokazać wasz, to, co dla Was robiłam. Zróbcie mi taki prezent, przyślijcie chociaż jedną pracę, bardzo Was proszę, bo to jest multimedialne sprawozdanie, nie jestem w stanie tego inaczej zrobić bez zdjęć Waszych prac. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczonka, pa pa.